Pospiesz się. Linda i Steve będą Steve tu lada moment. Który lepszy? A okay, na wesele ciotki chciałeś iść w koszulce bez ramionczek. Takiej like broni nie this. trzyma się w kaburze. <laughs> A w tej knajpie bywają gwiazdy sportu. Nie mamy pewności, że kogoś spotkamy. Yeah. Pamiętasz, jak było w restauracji Michaela Jordana? Upiłeś się i cię wynieśli, bo zacząłeś krzyczeć: dajcie tu Jordana. Wszyscy na mnie patrzyli. Ja byłem w dżinsach i koszulce. Uczę się na błędach. Gdzie, Steve? Spotkamy się w restauracji. Imana imię Nick. Steve był przedostatni. Nick to ten weterynarz. Myślisz o Edzie, weganinie. Nie wskakuj mu za szybko do łóżka. Już wskoczyłaś. Byliście raptem na dwóch randkach. Bez obaw. Powiedziałam mu, że nigdy tego nie robię. Okay, be Szczera opinia? Dobrze wyglądasz. Kłanę. Pożyczysz mi misę do ponczu na pokaz sceptera? Jak przygotowania? Mam już misę. To spore przedsięwzięcie. Musisz przygotować stoły, krzesła, jedzenie. Zależy mi tylko na darmowej sokowirówce. Masz za małe mieszkanie. Urządźmy pokaz u nas. Tam ustawimy barek, tam produkty i zaproszę znajomych. Kradniesz mi przyjęcie. Ale dasz mi sokowirówkę? Pewnie, to twoja impreza. Mogę już wejść między ludzi. Masz buty nie do pary. Wiem, które wolisz? Te czy te? Te czy te? Tak, będę musiał się przebrać. Do przodu. Nie wpuszczą nas bez nikogo. Co z nim? Coś go zatrzymało. Na co tak patrzysz? Czy to nie Brian Erlacher? Zapytam. To elegancka knajpa, tu trzeba finezji. Spóźnia się trzy kwadranse. Zna adres? Na pewno ma powód. Jak go znam, to przyjdzie. Jednak zjemy wytroje. Będzie nas czworo. Wiele rzeczy mogło się wydarzyć lub zepsuć. Nie wiesz jak to jest w inwestycjach i nie masz przenośnego komputera. Sami sosa. Kończ z tym. No, sorry. Wybacz. So, sorry. so sorry. Oh, Tonik. Hey, where are you? Gdzie jesteś? Aha. Uh -huh. uh -huh. uh -huh. dla trojga. Nick jest w drodze, niestety na Hawaje z jakąś chichoczącą kobietą. Wracam do domu. Zostań. Będę piątym kołem u wozu. Będzie nam miło. Powiedz coś. Stolik dla dwojga. Nie martw się, nikt nie zauważy, że jesteś sama. Możecie podać mi drinka? Na pewno nie ma większych stolików? Przykro mi, ale dam znać, jeśli zwolni się krzesło. Przyjemnie tu. Czuję się jak ratownik. Ale cenię. Stać nas na parking albo koktajl z krewnym. Rzadko wychodzimy. Zamów, co chcesz. Godności nie podają. Przepraszam za ten mały stolik. Nie szkodzi. Poproszę tylko wyższy stołek, żebym mogła się zabić, spadając. Jimmy, podaj ładnej pani wyższy stołek. Ładnej? Dlaczego spędzasz sobotni wieczór z rodzicami? Mam na imię Matt. Jestem właścicielem. Przepraszam za niewygodę. Zapraszam do większego stołu i stawiam obiad. Miło mi, Bill. Byłeś ratownikiem górskim? Po dziesięciu sezonach kupiłem ten lokal. Lubisz narty? Lubię być ratowanym. Pracowałem głównie przy katastrofach. W takim razie. Dziękujemy za cudowny wieczór. Nie wypuszczę Was bez naszego słynnego deseru. Jestem już pełny. A jednak zwolniło się miejsce. Wybiorę jakiś dobry koniak i zwolnię kilku kelnerów, żeby opłacić Wasz obiad. Wiesz, co robisz? Jak wspaniały. Zwolnij tempo, Linda. A ty się całkiem zatrzyma. No co ci chodzi? Jeszcze godzinę temu miałaś chłopaka. Nie za szybko szukasz nowego. Kiedy Bóg zsyła Mannę, bierzesz. Nie chcę, żebyś cierpiała. Niestety koniak się skończył, ale znam pewien bar. Miło z twojej strony, ale ja pójdę. Linda nas przywiozła, nie mamy jak wrócić. Na razie, mamo, dopilnuję, żeby wróciła cało. Zwykle nie robię takich rzeczy. Nie do wiary. Ona wymyśliła imprezę, a kto musi wszystkiego dopilnować? Ty? Kto pracuje, kiedy ona zabawia się z nowym chłopakiem? Ty? To udaje współczucie, choć nawet nie słucha? Ja? Mógłbyś mi pomóc, zamiast pałaszować desery od Mata? Niby mógłbym, ale szanse są marne. To my. Masz ochotę na swój deser? Jedziemy na obiad do moich rodziców. Nie pomożesz mi z zaproszeniami? Akurat mam kwadras. Czekam od trzech dni. Chodźmy do salonu. Tam jest rzadsza atmosfera. Ja tylko wypisuję zaproszenie. Chętnie zobaczę, jak się tam odbiega. Jesteś zła? Miejmy to z głowy. Matt, przedstawicie rodzicom? Sama to wymyśliłam. W końcu kradnę im syna. Mogę być szczera? Nie. Zawsze ci się spieszy, kiedy kogoś spotkasz i rzucasz dla niego wszystko. To nieprawda. Matt zaprosił mnie na narty, ale odmówiłam, bo urządzamy pokaz. Wreszcie zaczynasz być odpowiedzialna. Co sugerujesz? Nadal gęsto. Nie podoba ci się, że jestem szczęśliwa, bo lubisz mną sterować. Myślisz, że lubię, to ty wiecznie potrzebujesz pomocy. Może jednak pojadę na Narty. Nie zostawisz mnie samą z Twoją imprezą. Przestała być moja w chwili, kiedy ci o niej powiedziałam. Chodź, Matt. Pojadę z Tobą na Narty. Jak chcesz. Idź sobie i rób, co uważasz. Mam to gdzieś. Pewnie będziesz chciała pożyczyć spodnie narciarskie. Kup sobie. Mają wyprzedaż w sklepie sportowym, ale nie powiem w którym. W tym na rogu. Po co z nim rozmawiasz? Powiedz mu, że związek wymaga poświęceń. Odłóż słuchawkę. Tiffany do mnie dzwoni. Todd traktuje ją jak szmatę. Jak chcesz pogadać, zadzwoń do cioci Lindy. Nie mamy o czym rozmawiać. Uważa, że nią steruje. Naucz się mówić nie. Słyszałaś, że Brian umawia się z siedemnastolatką i ona pali. Zadzwonię później Musimy pogadać. Znowu rozmawialiśmy rano. Martwię się o ciebie. Twoja siostra chętnie mnie słucha. Podobno spotykasz się z siedemnastolatką. To nieprawda. A co? Jakaś o mnie pytała? Dlaczego Loren miałaby zmyślać? Pewnie bała się, że zauważysz jej tatuaż. Miałem nic nie mówić. Nareszcie jesteś. Jeszcze nie wszedłem. Mama, cześć. Potrzebujemy pomocy. Doprowadza nas do szału. Mnie nikt nie pomagał, kiedy was nie było. Gdzie mama? Powiedziała jej, że Tina znowu zaczęła ssać kciuki. Zrób coś. Wtyka nos we wszystko, co robimy. Bez Lindy nie ma kogo zadręczać. Sprowadźmy Lindę. Coś za coś zadręcza was, ale ja mam spokój z Lindą. Ale my nic nie zyskujemy. Na moje szczęście to mało? Nie, rób takiej miny. I tak mnie nie rusza. Póki wsiada na was, nie wsiada na mnie. A póki nie wsiada na mnie, nie widzę problemu. Jesteś głową rodziny. Dlatego ogłaszam koniec tej rozmowy. Zjeżdżajcie. To Ty Bill? Ma problemy w pracy i bez ciebie sobie nie radzi. Pojechałaś z Matem na narty? Oh, well, śnieg padał, więc wróciliśmy wcześniej. To źle, że padał? Co ty wiesz o nartach? Po co przyszedłeś? Podrzucić list od Judy. Żałuję, że wtrącałam się w twoje sprawy. Wybacz mi i zapomnijmy o wszystkim. A zwłaszcza o tym liście. Nie chcę o nim słyszeć. Twoja siostra Judy Miller. Hmm. Ciekawe, dlaczego napisała na maszynie. Źle się czuła. Stukanie klawiszy. Dobra, sam go napisałem. Czy to istotne? Judy nie może bez ciebie żyć. A, akurat. Serio. Tęsknij za tobą. Kocha cię. Naprawdę? Dzieci też. Nawet ja. Judy uważa, że... niepotrzebnie się spieszysz. No ale kiedy okaże się, że Matt to wspaniały facet, to pacan. Judy miała rację. Coś się stało? Nie, chcę tym mówić. To dobrze. Dlaczego to mnie spotyka? Co jest ze mną nie tak? Zupełnie nic. Coś musi być powiedz mi Jesteś cudowną kobietą mądrą, miłą. Ładną miłą. Tak uważasz? Powiedz, dlaczego jestem miła? W czasie świąt pozwoliłaś mi dokończyć Twoje indycze łódko. Sam je zabrałeś, kiedy się odwróciłam. Myślałem, że już skończyłaś, ale przynajmniej nie wszczęłaś awantury. Obieło mi mowę, nawet nie skończyliśmy modlitwy. Tak czy owak, jesteś miła. Odwiedź Judy. Nie mów jej o Macie, bo nigdy nie skończy mi wytykać, że miała rację. Mówisz tak, bo masz złamane serce. Przysięgnij, że jej nie powiesz. Okej, okej. Przysięgam. Czy Nat nie zostawił jakichś deserów? Myślisz, że coś by ocalało? Chyba masz rację. Boże, ile ja zjadłam? Co ze mną nie tak? Pokaz już trwa. Pomóż mi z kawą. Linda, Matt, Linda rozstała się z matką. Jak to? Miałaś rację. Zbytnio się pospieszyła. Nie wszystko zrozumiałem, ale płakała i zjadła wszystkie ciastka. Biedna siostrzyczka. Dlaczego nie zadzwoniła? Teraz powtarzam jej słowa. Bo wytykałabyś jej błędy, mówiąc, że miałaś rację. To jej słowa. Jadę do niej. Masz w salonie tłum kobiet. Poradzisz sobie. Czy Ty w ogóle mnie nie znasz? Jesteś sprzedawcą. Rób to, co w pracy. Mam czekać na przerwę, żałując, że nie poszedłem na studia. Wiem o Twoim rozstaniu z nikiem. Z Matem. Trudno nadążyć. Trzymasz się? Nic mi nie jest. Na pewno? Cholerne pyłki. Co się stało? Na portierni pracował były króliczek Playboya. I Matt zaproponował, żebyśmy weszli w trójkę do jacuzzi i zobaczyli, co się stanie. Spoliczkowałam go. Ona też. A ja potem odwiozła mnie na lotnisko. Miła dziewczyna. Obiecała mi zniżkę na przyszłość. Przykro mi, że nie przyszłaś z tym do mnie i musiałaś płakać w samotności. Nie płacz, miałaś rację. Wiem. Ale tym razem mnie to nie cieszy. Wiem, że bywam zaborcza jak nasza mama. Czasami. Jesteś moją siostryczką, ale sama możesz kierować własnym życiem. Będę cię wspierać w każdej sytuacji. Miło to słyszeć. Po raz pierwszy czuję, że traktujesz mnie jak dorosłą osobę. Ubieraj się i chodź ze mną na pokaz. Od dzisiaj przestanę się wtrącać w Twoje sprawy. Otworzę. Zastałem Lindę? Zachowałem się jak idiota i chcę ją przeprosić. Ona się nie gniewa. Chciała tylko, żeby w pierwszym trójkącie uczestniczyła jej siostra. Seria? Zjeżdżaj z boczeńcu. Kto to był? Jakiś facet próbował sprzedawać kit. Pamiętaj, że od tej chwili przestaje się wtrącać. I już to mówiłaś. Możliwe. I chyba powtórzę to jeszcze kilka razy. I wreszcie dwukomorowy pojemnik, który różni się od jednokomorowego tym, że ma dwie komory. Formularze zamówień leżą na stole. Nie ma chętnych? Mówiłeś, że jeśli nic nie sprzedamy, stracimy dach nad głową. To prawda, ale nie obarczajmy innych naszymi problemami. Coś wymyślimy. Nauczę cię parzyć chińskie zupki. Połknęły przynętę? I to ja.